No więc otóż taka jest sytuacja, że jestem w górach, które się nazywają Bieszczady Wysokie. I mój mąż pojechał do sklepu. Pojechał, czujecie? Nie poszedł. Jak ludzie gór zwykle robią, tylko pojechał. No a ja tu zostałam z dwoma psami i w oczekiwaniu na te jajka zagospodaruję sobie właśnie ten oto niniejszy leżaczek. I tak sobie myślę, czy ja koniecznie muszę w te góry wychodzić, bo tutaj na tym leżaczku, w tej trawce, to jest w ogóle cool. Wcale bym tak jakoś nie musiała się pałować tymi górami. Tam mój mąż ma jakieś plany, jakaś połonina, jakiś smerek. Ale ja to generalnie mogłabym poprzestać na tym. Ewentualnie w ramach ćwiczeń fizycznych mogłabym ewentualnie obejrzeć to. Proszę bardzo, voila, jest leżaczek, jest piesek, jest leżaczek, jest trawka, leżaczek. I tak niech zostanie. No i co tu mamy? Ja nie wiem, jaki to ma udźwig. Czy przypadkiem to nie ma udźwigu dla dzieci? Tu się wchodzi. W domu to ja takiego nie mam. Zobaczmy. Dobra, wlazłam. Wlazłam. Jestem. Komórki nie zgubiłam. Auć! Latam! Wcale nie muszę chodzić. Cool! Ale fająć!